Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami bardzo, ale to bardzo serdecznie w ten piękny, deszczowy, bardzo wietrzny poranek. Witam się z Wami z kawusią z domu, bo dzisiaj przyjechaliśmy, przyjechał już Marcin i dzisiaj przyjechaliśmy trochę uporządkować rzeczy, bo mamy kuchnię. Mam już kuchnię. Jest aż tak nie do końca zamontowana, tak wiecie, od A do Z. Ale już mogę coś tutaj robić. Są sprzęty, zaraz Wam także pokażę. Mamy właśnie, wstawialiśmy z lodówkę, mamy lodówkę. Tutaj oczywiście musimy wszystko porozklejać. Tutaj już jest ta część właśnie odklejona. Folie jeszcze są. Tutaj tylko są do wstawienia dwie szafki, bo tam akurat Marcin jeszcze musi dobrze przykręcić zlew i tu jest właśnie ta szafka. I te dwie szafeczki właśnie i szuflady tutaj właśnie do tej płyty indukcyjnej były otwierane. Tu jeszcze musimy zamontować gniazdka, jeszcze cokoły są do zamontowania i w sumie jak będą kładzione panele, to tak już do końca do wstawienia jest jeszcze wyspa, ale to dopiero jak te panele zostaną zamontowane. I dzisiaj przyjechaliśmy, bo będziemy malować. A ja już tutaj o sobie działam, zlew już jest mokry. Dzisiaj rozkminiałam trochę zmywarkę, bo powiem Wam szczerze, w tych sprzętach są tak skrócone już te instrukcje, że wiem jak włączyć, ale za bardzo nie mogę rozkminić tych wszystkich programów, więc muszę to tak na spokojnie sobie otworzyć taką pełną instrukcję i poczytać. Wczoraj już nawet piekłam w piekarniku. No, także to tyle z kuchni.
Sprzątasz?
<laughs> Musimy posprzątać. Dzisiaj będziemy montować kabinę.
Nie, tutaj... Tak, tutaj trzeba to zmyć chociaż te.
I przynieść mopa i podłogę?
No kurczę, te papiery pozabierać i zmyć tutaj.
No to zabieraj papiery, a ja idę po mopa. I będziemy dzisiaj...
A gdzie mop jest tam z tyłu?
Nie, tutaj jest w domu.
A gdzie ja te papiery mam wziąć?
Do tyłu. Albo przez okno przerzuć. Dobra, to ja idę po mopa i będziemy zmywać. O Jezu, jakie to jest upierdzielone już.
No.
Brudne to wszystko, okurzone. Ja bym chciała wszystko...
Najpierw to trzeba by było tutaj odkurzyć.
No. Wszystko pozbierać bym chciała poumywać, ale się tak nie da.
Na razie to położę.
Mamy, ale moglibyśmy nie mieć.
No ja wiem, ale się nie zmieni. O, już odkręciłeś to? Ja tutaj to okno zaczęłam myć, ale że wody nie było, to skończyłam je myć.
No ale po co te płynem umyj bardziej?
No to szybę umyłam.
No i ramę całą ten.
Ale wiesz, jaka ona w środku jest brudna? To trzeba wiaderko z wodą ciepłą i ten. I myć całe okno. Tak? Idę. Co? A te kartony, znowu kartony. Wszędzie kartony. Muszę wyrzucić te kartony przez okno.
No wiem, tylko. A nie to.
Ojejku, a ona nie jest taka, że się ją reguluje?
Co?
Czy się reguluje ją? Aha, dobra. Już mi się podoba.
A tu uszczelka?
No jest.
To plastikowe, to nie wiem. To jest uszczelka? O, wypadło.
No.
Jak podajesz do mistrza? Co?
Spadło ci, ja ci to dobrze podałam.
Coś ci powiedziałem.
Co?
Wcale się nie starasz. Naklejki zostawiasz. Taki pomocnik to ja pierdzielę. Nie dzielę się kasą. Ty chuj. A gdzie się przełącza tu?
No.
O. No jaka cieplutka, wskakujesz?
Nie.
O kurczę. No nie ten skręcił.
A kto wchodzi na górę?
Drabina tam jest ten.
One w ogóle nie są zaczęte na tej górze.
To też nie byłam zacięta.
Igusia pomaga?
Ja też chodzę.
Ty, nowa indukcja, ale przenośna kuchenka jest <laughs> dla indukcji.
Patrz, co się z indukcją stało.
Co?
Patrz, co z indukcją się stało.
No niestety nowa indukcja, super nówka, nawet ani razu nie śmigana i zepsuta.
A dlaczego?
Znaczy nie zepsuta, tylko po prostu źle podłączona.
Przez kogo?
No nie wiadomo, winnego nie ma. Nie chcę się przyznać.
Właśnie. To tak, bo to tak do końca to nie wiadomo, czy to przeze mnie.
No nie wiadomo przez kogo.
Bo
Także była indukcja, nie ma indukcji, jest
w
Ja też
zepsuta.
każdym bądź razie ja też źle podłączyłem jak pizn.
chodzę.
Pizło.
No ja też chodzę.
Odejdź. Odejdź. Troszkę one się zrobiły inny kolor taki.
No.
Nie mogę tego zobaczyć.
No, weź zapalij światło może. Ja już dzisiaj testuję piekarnik.
Oła. Ja jestem.
Testujemy piekarnik. Jak kurczaczkiem pachnie.
Ale ciężko.
No, ciężko. No widzisz.
No i tutaj nie wiem, to tutaj.
Dasz rady od dołu.
To Agnieszka to został, bo tu będą panele jeszcze kładzione.
Aha.
To tam lepiej niech stanie. No gdzie masz munio? A gdzie masz munio Marcinek? A gdzie masz munio?
Nasza obiadokolacja właśnie. Nie mamy za bardzo gdzie usiąść, więc <laughs> blat jest odpowiednim miejscem w kuchni.
I ja też będę siadać. Ciężko.
Zaraz pokażę, jak wyszła łazienka. Marcin oprócz prysznica zamontował jeszcze, nie zamontował, tylko nakleił na okno folię. Ty nie siadaj, misia. Igunia, ty masz krzesło.
No proszę.
W sumie nasz pierwszy obiad, nie? W kuchni nowej.
No. Nie wiem. No człowieku, no.
Zasuwam się.
Jakie funkielnówki.
Śmierdzą szmatą?
Nie. Znaczy nie wiem, dla mnie nie.
Pachną tym czymś.
Pokaż mu.
No to jak nowe to ten.
Ale słuchaj.
Tata, patrz, mogę się
Pokaż mi. Suche, nie?
Trochę jeszcze mokre są.
Nie. Daj powąchać.
Tata, patrz.
Czuć sól taką jakby i ten zapach tego.
Tatuś, zmieniłam się, zobacz i będę tak będę powoli.
A kubek? Wyciągnęły.
Ale później mu umyjesz czymś przecież, nie?
Nie mam łaciucha.
Igunia śpi. W naszej nowej kuchni.
Dawaj teraz.
Na posadzce.
No.
A psie, psie, psie.
Już ściągacie to?
Zwijamy Majdan. Już koniec malowania na przedpokoju. Tata tylko kończy korytarz.
Nie widać.
A ja już zwijam i trzeba odkurzać. Dzisiaj spaliśmy pierwszą noc na materacach w kuchni.
Tam stoją.
No i już chyba zostajemy tutaj, nie czekamy na panele. Znaczy, po prostu będziemy tu już mieszkać.
Pomóc Marcie to oderwać?
No weź, odrywaj to.
O, o.
Tak delikatnie, ostrożnie, żeby nie wybrudzić ściany. O. Co?
Delikatnie tam, żeby na ścianę nie kwiatki.
No tak, robię to delikatnie.
Ale fajnie.
Weź mi, misia, podaj nożyk tam, ja tu odetnę w tym momencie.
No.
Mhm.
Razem coś, kurczę.
Co?
Patrz.
A co Antek robi? Ja zapomniałam, że on jest.
Leży sobie.
Tak?
No idziemy zobaczyć.
Tak.
Cześć, Antoś. <laughs> Cześć. O, macha wam. Antoś macha, cześć.
Czy ja przez okno wywalić mam, bo tam trzeba kartonu sobie wypełnić.
Iga siedzi już.
Co?
Hejka.
Co?
Dobra, zostaw, zostaw.
My już powoli się urządzamy.
O, browar stoi. <laughs> Gdzie tam postawiłeś?
Cześć go.
Tam postaw.
To ty go postawiłeś.
A, bo
No.
Kraken przyszedł.
My już prawie się tutaj przeprowadzamy. Już mam Lilusia ze sobą i ekspres do kawy. I trochę już rzeczy naprzywoziłam, ale na razie nie przywozimy wszystkiego, bo nie chcemy tutaj zaprzątać podłóg, jak mają być puste. A w poniedziałek, we wtorek jak położą, to wtedy.
No wtedy to już łóżko. Na razie śpimy na materacu.
No.